Radio Katowice.
Marcin Zasada, dzień dobry. Marcin Bazylak, prezydent Dąbrowy Górniczej, dziś w studiu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
Witam, panie prezydencie. Jak droga do Katowic o poranku?
No musiałem wyjechać znacznie wcześniej niż to zazwyczaj.
Ale dramatu nie ma?
No jak się uwzględnił, jak się, jak, no, no dojazd czterdzieści minut to jednak jest dwa razy dłuższy, bo zazwyczaj z Dąbrowy do centrum Katowic dwadzieścia parę minut dojeżdża się czy samochodem, czy pociągiem.
Zapowiadanego dramatu nie ma.
Sprawdzałem pociąg, bo zastanawiałem się, czy dam radę na czas dojechać. Niestety w tych godzinach od szóstej do siódmej są tylko dwa pociągi do Katowic Dąbrowy, co uważam, że jest zdecydowanie za mało i nie stanowi
Na kolej metropolitalną to nawet
wybitnie mało.
wybitnie mało. Natomiast a propos, ta wielka modernizacja ym, kolejowa przejedzie przez Dąbrowę Górniczą?
Liczymy, że tak. Tak jak zwróciłem się z takim apelem do prezesa P K P P L K, dostałem odpowiedź z, od zarządu. Ta odpowiedź jest dla mnie budująca, dlatego że widzą takie rozwiązania.
To po kolei, panie prezydencie, pytanie, pytanie jest o co?
O czternastokilometrowy odcinek na terenie Dąbrowy, który jeżeli zostałby dołączony do modernizacji już przebudowanego odcinka Katowice-Będzin, to stanowiłby całość, jeżeli chodzi o kolej metropolitalną. Bo w tym do granic metropolii, bo no jest taka sytuacja, że mamy P L K Katowice, P L K Częstochowa, my mamy to, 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 to szczęście i tu wynika, że nieszczęście, że jesteśmy jako Dąbrowa w, w P L C częstochowskiej, czyli nie jesteśmy uwzględnieni w węźle katowickim.
Do granic metropolii. A, czyli to jest powód, to jest powód całego tego zamieszania, że nikt nie uwzględnił Dąbrowy Górniczej w tym wielkim projekcie kolejowym.
No podział dyrekt w metropolii jest uwzględniana w kolejnym etapie, no i właśnie zabiegamy o to i liczę, że będziemy mieli dużo sojuszników, bo i rozmowy prowadzimy na poziomie regionu i metropolii, i Urzędu Marszałkowskiego, i też do posłów wystąpiłem, zwróciłem się z takim apelem, żeby nas jednak dołączyć do tego projektu, bo to jest logiczne, bo to jest oczywiste i wierzę, że to się uda.
Tak swoją drogą, wy w Dąbrowie Górniczej zaraz możecie mieć dworzec roku.
Tak, jesteśmy zgłoszeni, także zachęcam mocno do tego, żeby głosować, bo jedna z nagród to jest nagroda publiczności. Ja wiem, że tam dużo osób się zaangażowało, no ale oczywiście czekamy z pokorą na wyniki jury. Jest siedem dworców w Polsce nominowanych, w tym w Dąbrowie Górniczej. No byłaby to taka kropka nad i tej modernizacji.
I jeszcze do tego tory, oczywiście.
E, tak, tory, tory najważniejsze, żeby byli pasażerowie i na dworcu, i na peronach.
Panie prezydencie, yy, to w takim razie, jeżeli w Katowicach nie ma zapowiadanego dramatu samochodowego dzisiaj,
Nie jeżdżę tak często po Katowicach, nie mogę ani potwierdzić, ani zaprzeczyć.
ale nie mogę potwierdzić i kierowcy też mogą potwierdzić, zapowiadano apokalipsę. Tak. Natomiast jeżeli nie ma takiego dramatu, a miał być, to o czym to świadczy pańskim zdaniem?
Eee... Nie wiem, o czym może to świadczyć. To znaczy, że większe są lęki i strachy niż, niż tak naprawdę później spotyka nas rzeczywistość.
To może inaczej. A może bardzo prosta odpowiedź, może ludzie po prostu przesiedli się na przykład na kolej.
No ale to możemy zbadać, bo, bo rozumiem, że mamy napełnienia w autobusach, w kolei i za chwilę nam to pokaże.
Same dobre wiadomości. A to popatrzmy inaczej jeszcze. Gdyby potraktować te trzy lata, załóżmy, że będą to trzy lata dla Katowic, jako szansę na to, aby mm, unormować relacje ruchu samochodowego z innymi, to co by pan radził prezydentowi Katowic?
Tak. Mhm. Daleki jestem od takich rad, natomiast na pewno kiedyś się zaczyna przebudowę i warto i wierzę, że tak się dzieje, to myśleć odważnie na przyszłość i nie patrzeć na to, co teraz jest, tu i teraz, tylko na to, co powinno być w przyszłości. I wiemy doskonale, że transport w miastach powinien być zrównoważony, czyli wiele rzeczy złych się stało w, w dobie wcześniejszego projektowania miast.
Żeby to było jasne, nie dotyczy to tylko Katowic, Dąbrowy Górniczej dotyczy to podobnie, w podobnym stopniu.
Zdecydowanie tak, podobnie. Dotyczy to większości miast w Polsce, które były budowane, odbudowywane w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i nawet dziewięćdziesiątych.
I wam coś się udało w Dąbrowie Górniczej w, w walce o lepszą jakość tej przestrzeni wspólnej?
Znaczy, do, w mojej ocenie tak, dokonaliśmy takich zmian bardzo istotnych. Przede wszystkim pojawili się piesi w mieście, bo mieliśmy, budowaliśmy drogi rowerowe, wynieśliśmy przejścia dla pieszych na jeden poziom z ruchem samochodowym, zlikwidowaliśmy wiele przejść podziemnych, sygnalizacji świetlnych i miasto nie stanęło.
A jakie to zmiany, panie prezydencie?
Straszono nas tym, że w momencie, kiedy takie ruchy zostaną wykonane, to miasto będzie miało paraliż. Paraliżu nie ma. W mojej ocenie porusza się po mieście samochodem zarówno pieszy, rowerzysta, jak i też kierowca samochodu płynnie. Pieszy może przejść przez całe miasto, nie zatrzymując się. Samochód w momencie, kiedy przepuszcza pieszych, czeka o wiele mniej, o wiele krócej, niż mierzyłem to na odcinku, który wcześniej był z sygnalizacją świetlną. Pięć sygnalizacji świetlnych na odcinku w Śródmieściu zastąpiono rondami i w mojej ocenie naprawdę to czas będzie to jeszcze pokazywał, nic się nie stało. Także jest to okazja do tego, żeby spojrzeć na miasto od nowa, przyjrzeć się, jak powinna wyglądać komunikacja.
A pańskim zdaniem prezydenci, pańscy koledzy, pan również osobiście, macie świadomość, że to jest słuszny kierunek z punktu widzenia takiego miastotwórczego, z punktu widzenia patrzenia na miasto jako coś więcej niż tylko przelotówka e, niż tylko droga. I drogi.
No, przykład Dąbrowy był taki ewidentny, dlatego że ten rozwój Dąbrowy przypadał, kiedy budowano Hutę Katowice i wtedy takim celem to było jak najszybciej przywieźć i odwieźć pracowników huty i stąd powstała sześciopasmówka przez całe, całe miasto, bo to jest trzy pasy w jedną, trzy pasy w drugą do Huty Katowice i linia tramwajowa i mnóstwo przejść podziemnych, które nigdy nie zostały uruchomione, dlatego że mieliśmy takie trzy przejścia podziemne, których nigdy, odkąd ja czterdzieści lat mieszkam w Dąbrowie, ponad czterdzieści, nigdy nie widziałem, żeby były czynne.
Amerykańską.
I teraz też to uporządkowaliśmy, je, je zlikwidowaliśmy między innymi, ale, ale to pokazuje, jak, jaka była wizja, jakie było spojrzenie i że teraz te, te czasy, które mamy, które widzimy już znacznie lepiej, więcej, ta architektura jest przyjazna mieszkańcom przede wszystkim, to w tej przestrzeni drogowej też powinniśmy takich zmian dokonywać.
Panie prezydencie, jest pytanie do pana od mieszkańców Dąbrowy Górniczej.
Miło.
Specjalnie skierowane tutaj do nas, do redakcji. Z prośbą o zadanie. A więc uwaga, suspens. Wielkoskalowa fabryka zielonego wodoru. Pytają mieszkańcy Tucznawy mm, o <clears throat> taką inwestycję. Czy powinni obawiać się o miejsce, w którym dzisiaj mieszkają w związku z tym?
Dlaczego mieliby się obawiać? Mieszkają, mieszkańcy Tucznawy, jednej z dzielnic Dąbrowy Górniczej, są zlokalizowani, czy, czy dzielnica Tucznawa, w dzielnicy Tucznawy jest strefa ekonomiczna i tam swoje inwestycje lokują inwestorzy, bo tak jak wiemy doskonale, to jest ważne dla gospodarki naszego miasta, natomiast dbamy o to, żeby ten rozwój był zrównoważony. Tak, pojawiają się dyskusje, pojawia się dyskusja na temat produkcji zielonego wodoru, w tym również w Dąbrowie Górniczej. W tym tygodniu pojawiła się informacja publiczna, ponieważ na, na B I P-ie została podana informacja o tym, że potencjalny inwestor, czyli nie właściciel działki, ale ktoś jest zainteresowany, konkretny podmiot zakupem terenu w Dąbrowie i produkcją wodoru. I rozpoczyna się wieloetapowa.
Czy to jest pierwsza, pie, byłaby to pierwsza fabryka tego typu w ogóle w Polsce, zdaje się.
No, jeżeli doszłoby do tego, to, do tego to tak.
Doszłoby do, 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 do skutku.
Natomiast jeżeli są pytania, obawy, no to jest ten czas. Jest wieloetapowy proces decy- wydawania decyzji środowiskowej, czyli na początku jest złożony zamiar, później będzie nałożone, bądź, a przypuszczam, że w takim wypadku pewnie tak, konieczność sporządzenia raportu oddziaływania na środowisko przez potencjalnego inwestora. Ten raport później jest wyłożony publicznie i toczy się wokół niego dyskusja.
Rozumiem, że mieszkańcy tej Tucznawy i całego miasta będą mogli, e, po pierwsze, ale po drugie tak,
I całego miasta, i nie tylko. Zapoznać się z dokumentacją i wypowiedzieć.
Będą mogli się wypowiedzieć na ten temat, będą mogli zgłosić swoje uwagi, spostrzeżenia i one muszą być wzięte pod uwagę przy wydawaniu decyzji.
Panie prezydencie, to osta- jeszcze ostatnie pytanie. Czy, jak powiedzieliśmy, pierwsza tego typu fabryka w Polsce, jeżeli ona powstanie oczywiście, jej inwazyjność, że tak powiem, na, biorąc pod uwagę dzisiejsze technologie, biorąc pod uwagę wiedzę pańską, waszą na ten temat, jak pan jest w stanie ocenić, um, uspokajając, czy może uświadamiając mieszkańców e, dzielnicy pańskiego miasta?
Bardzo cieszy mnie fakt, że tak, jakie jest podejście do takiego, do tego typu inwestycji, czy w ogóle do inwestycji przemysłu w, w Unii Europejskiej. Można wiele rzeczy poddawać wątpliwość, ale fakt tego, jak to jest procedowane, jak, jak wymagania są od inwestorów nakładane są, jeżeli chodzi o oddziaływanie na środowisko, jest dla mnie bardzo budujący. Dlatego zapoznajmy się z raportem oddziaływania, dowiedzmy się, jak, jak, jak zamiar inwestycyjny ma być realizowany i wtedy wszystko będziemy wiedzieć, tak? Będzie wyłożone, nie będziemy rozmawiać o, o jakimś bycie nierealnym, tylko o, o konkretach, o tym, z czym się będziemy mierzyć przy produkcji zielonego wodoru, jeżeli dojdzie do niego w naszym mieście, co osobiście uważam, że to jest dobry kierunek, w którym powinniśmy szukać alternatywy energetycznej, bo teraz energia w Dąbrowie Górniczej pochodzi z wielkiego pieca. Wielkiego pieca ArcelorMittal Poland, dawnej Huty Katowice, jesteśmy uzależnieni energetycznie. To dobrze, że jest, tylko pamiętajmy, że to jest stalownia, węgiel.
Schyłek. Marcin Bazylak, prezydent Dąbrowy Górniczej, był dziś ze mną i z państwem w Radiu Katowice. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i za rozmowę. Dobrego dnia życzę.
Dobrego dnia, udanego weekendu, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Katowice.